Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejne odchwaszczanie grochu, tym razem walka z chwastami dwuliściennymi. Zaraz Wam tu pokażę ten zielnik, bo tutaj akurat gdzie ja stoję, o w tym oto miejscu, mamy taki, można powiedzieć, ogródek chwastów. Nie wiem, skąd to się bierze. W większości jest to po prostu rumian. Proszę, rumian, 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 rumian. Praktycznie sam rumian. Gdzieś tam pojawiają się jakieś samosiewy rzepaku, prawda? Gdzieś tu jeszcze widziałem, ale nie widzę, fiołka polnego, ale to akurat nie jest największym problemem. Także Tomek za sterami, ja mówię, troszeczkę pójdę tutaj właśnie, żeby Wam zobrazować. Oczywiście dodajemy od razu też <clears throat> oprzędzik, widać, że też tutaj grasuje, stąd też 50 gram cyperkilu. Jeżeli chodzi o jednoliścienne, no to tu już praktycznie mamy rośliny, widać, że one zamierają. Mało co już z nich pozostało. Także w pierwszej kolejności pojechaliśmy na jednoliścienne, żeby też tam gdzieś ewentualną, prawda, miotłę przytrzymać. No i też samosiewy rzepaku. Za chwileczkę powiemy o dawkach. A pięknie to wszystko pracuje, tabelka to jest po prostu bajka, poezja. Za chwileczkę powiem o dawkach. Czy tutaj będzie widać te samosiewy rzepaku takie duże? Nie. Może na tamtym polu. Ale się kurzy. Sucho jest, naprawdę, już by mogłoby naprawdę coś popadać, bo tak to nie pada nam nic. I mamy tutaj mały kłopot. A co tam jest? Być może dysza jest źle przekręcona i coś słabo, słabo pryszcze. Zaraz zobaczymy, co tam się stało. No groszek pięknie wygląda, tylko on woła wody. No po prostu woła wody, bo już tutaj brak jest. Na wiosnę wydawało się mieć naprawdę sporo tej wody, a tutaj gdzieś teraz już powoli zaczyna jej brakować, prawda? Co tam się stało? Co?
Kurwa leje.
No? No i dobrze. Jedź, ja zerknę, zobaczę, co to się dzieje. Skąd tutaj woda gdzieś leci?
Także tak to wszystko na chwilę obecną wygląda. No tak jak mówię, no przydałoby się naprawdę tutaj gdzieś trochę deszczu, no ale no wszystkiego nie można mieć. Najważniejsze, że się ciepło też, prawda, zrobiło. Kaja, idź stąd! Że się ciepło zrobiło, to i... Nie, tu nigdzie nic nie leci. Może źle końcówka była przekręcona i dlatego wydawało się, że gdzieś tam to ucieka. Ale jest wszystko w jak najlepszym porządku. Także jest gitara. Jeżeli chodzi o produkty, tutaj ja nic nie zmieniam. Jeżeli chodzi o same rozwiązania, te same co przez ubiegłe, myślę, kilka lat, odkąd stosuję, kurczę, mam coś w głowie, a gadam, a myślę o czym innym. Także jeszcze raz, te same rozwiązania co zawsze, odtąd, odkąd siejemy groch, czyli nic innego jak Corum w mieszaninie z Basagramem. I w tym przypadku, jeżeli chodzi o dawkowanie, Corumu zwiększyłem z tego też względu, że mamy no duże chwasty, duże są chwasty i tutaj trzeba mieć to na uwadze, by naprawdę poradzić sobie z nimi. Mamy tutaj Imazomox, także nie ma co się bać, jeżeli chodzi o grupę tych dwuliściennych. Ona sobie spokojnie, ta substancja poradzi z tymi chwastami, także o to nie ma się co martwić. I głównie dlatego rozwiązanie Corum plus Basagram. Basagram uzupełniam jakby do pełnej dawki bentazolów w tym całym rozwiązaniu, czyli mamy tutaj przy litrze Corumu i jeszcze dodatkowo litr Basagramu dodaję, by po prostu spotęgować, wzmocnić, poszerzyć spektrum działania tych wszystkich substancji, spektrum działania zwalczania chwastów. O, nie działania, tylko zwalczania chwastów. Także pod tym względem myślę, że tutaj będzie jak najlepiej to zrobione. Zresztą, no tak jak mówię, nie mam ja problemu z chwastami. Zobaczcie, jaki tu jest rumian. I zobaczycie za parę dni, przyjdę i zobaczycie, jak to rozwiązanie poradziło sobie <coughs> z tymi chwastami, z takimi dużymi, bo to nie jest, wiecie, mały rumianek, to jest ogromny rumianek. I tutaj dawka też musi być na niego odpowiednia. Co innego tamten mały, który na początku pokazywałem, a co innego jest ten rumian, który obrazuje właśnie, o, tak jak tu widzicie, nie? Te kubki to jest właśnie rumian. No rządeczki groszku to są po prostu naprawdę Piękne. Widać, że ten rapid takie przyciśnia troszkę i miejmy nadzieję, że ten materiał sypnie jak najwięcej. Taką mam nadzieję. Wracając do samej rośliny, widać tutaj grasowanie, tak, szkodnika, tutaj liście poobżerane od brzegu, tak, to jest wszystko. Po to właśnie dajemy cyperkila, żeby tutaj z nim sobie już od samego początku poradzić. <coughs> Tomek będzie jeszcze resztę pól jechał, a ja jeszcze muszę <coughs> przejechać rzepak sobie podkosić trochę, przygotować tą działkę i tutaj jeszcze będę u niego zlewał te płyty jumby z polbrukiem, żeby ta woda gdzieś tam się, żeby ten piasek się tam ładnie zagęścił i przemieścił głębiej. Także naprawdę to wszystko bardzo pięknie wygląda. Oby jak najlepiej to wszystko wyszło. Za chwilę będziemy słyszeli się ponownie. No i właśnie po to tutaj chcę to zrobić, żeby jeszcze pozamulać, bo ten piasek suchy oczywiście będzie bardzo dobrze wchodził między szczeliny jakiekolwiek, ale jest na tyle suchy, że po prostu niekiedy przelatuje, a jak przyjdzie właśnie taka większa ilość wody, to on się ładnie właśnie zamuli tym wszystkim. O, taki z góry właśnie, żeby latał, ale ta dysza nie... No, ale tutaj musimy po prostu takim, o, u góry troszkę strumieniem mniejszym, żeby taki deszczyk, można powiedzieć, na to padał. Także zamulamy i myślę, że tam jeszcze dzisiaj, bo tutaj mamy słoneczko, proszę, pięknie od zachodu już świeci. O, Kaja głupawki dostała i lecimy z tym właśnie zagęszczaniem. Tam troszkę na kostkę. Niech to powchodzi w te wszystkie szczeliny i myślę, że jutro jeszcze raz trzeba będzie z miotłą potańcować i to wszystko jeszcze zamulić. O, także taki piękny deszczyk popada, aż tęczę mamy. Takie coś by się przydało teraz właśnie na pola. Oczywiście nie w takiej ilości, co ja teraz leję, ale powiedzmy 1/3 tego, co tutaj leci, to nie pogardziłbym.
I teraz kończąc, jesteśmy na kolejnej plantacji, również plantacji nasiennej grochu Prosper. Co prawda tu aż takiej presji chwastów nie ma. Zobaczcie, jakieś tam dopiero chwasty się pojawiają. Bentazol też on działa doglebowo, także mamy jakby w pewnym stopniu, prawda, zabezpieczone siewki chwastów, które będą wychodziły. Nic dodać, nic ująć. Tylko i wyłącznie potrzeba deszczu. Na to niestety nie mamy wpływu, tak jak już powiedziałem. Oby jak najszybciej popadało. No i to tyle na dzisiaj. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was, trzymajcie się. Cześć.